Wiosenne wiatry tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku przyniosły do Ash Ridge w Nowym Meksyku nie tylko ciepło, ale i czumeni pyłu, który osiadał na ulicach, mieszając się z wonią spalonego drewna i stajennego łajna. Dzień był tak suchy, że wszystko, co żywe, chowało się przed słońcem. Mieszkańcy zebrali się jednak na placu targowym, zwabieni nie tylko widokiem bydła i narzędzi, ale też niecodziennym widowiskiem. Mała na imię Kate Wynne. dwadzieścia dwa lata, niebieska suknia z wytartymi szwami, dłonie zaciskające się w bezsilnej kiści. Jej ojciec wepchnął ją na środek placu, jak towar na licytacji. Gotuje, szyję i nie paplą, wygłosił. Każdy, kto ma monetę, może ją dziś zabrać. Tłum nie śmiał się głośno, ale cisza między szeptami była gorsza niż jawny śmiech. Kobiety odwracały wzrok, dzieci wyglądały zza matczynych spódnic. Kate stała tam, czując, jak słońce przypala jej skórę, a wstęg pali jeszcze dotkliwiej, od środka. Jałowa jest, dodał ojciec, jakby przypieczętowywał transakcję. Próbowali latami i nic. Ale ręce ma sprawne i zęby w głowie. To się liczy. Kate nie błagała. Robiła to już wcześniej, kiedy mąż wygnał ją po dwóch latach małżeństwa bez potomka. Kiedy ręce, które niegdyś ją tuliły, szarpały z niej ślubną suknię. To nie przyniosło efektu. Stała więc w milczeniu. Z tyłu tłumu, z wytartym szalem zaciśniętym na ramionach, stała jej matka. Wzrok wbity w ziemię, wargi zacięte. Nie odezwała się, nie powstrzymała tego. Patrzyła, a gdy tłum się rozstąpił, odeszła z resztą, z głową pochyloną, wchłonięta przez falę ludzi, jakby nigdy nie przyszła patrzeć, jak córkę sprzedają. Tylko po to, by odejść z innymi. Naprzód wyszedł mężczyzna. Szeroki w barach, koszula sztywna od pyłu i trudów szlaku. Kapelusz szerokim rondem rzucał cień na większość twarzy. Jego płaszcz pachniał koniem i sosną. Nie spytał o imię. Nie oglądał jej jak towaru. Po prostu sięgnął do kieszeni płaszcza, wyjął skórzany woreczek i wysypał monety na stół. Żadnego targu. Żadnych pytań. Jej ojciec uniósł brew. Pewien pan? Spytał. Nie ma zwrotu. Mężczyzna nie drgnął. Nawet na nią nie spojrzał. Nie będzie już od nikogo oceniana, powiedział. Potem odwrócił się i odszedł. Kate nie ruszyła się. Tłum już się rozchodził. Nikt nie dbał teraz, dokąd pójdzie. Ojciec pchnął ją ostatni raz. Ruszaj. Jesteś jego. Schyliła się, by podnieść swój worek, parę starych butów i medalion z twarzą matki w środku i podążyła za obcym w czumeni pyłu. Wóz czekał niedaleko kuźni, zaprzężony w parę mułów, niemal tak cichych jak ich właściciel.
Kate wdrapała się na przednie siedzisko, siadając obok niego bez słowa. Nie wiedziała jeszcze, że ma na imię Bo Thatcher. Bo podał jej wytłuczoną manierkę. Długa droga, mruknął. Woda smakowała blachą i starym wiatrem. Wyjechali za granicę Ashrin, gdzie prerie otwierała się jak niezapisana stronica. Niebo ciągnęło się w nieskończoność. Słupki ogrodzenia przechylały się zmęczone ku ziemi. Żadnych ptaków, tylko wiatr w trawach i sporadyczny skrzyt skóry. Nie odezwał się ponownie, a ona nie pytała. Kate przyglądała się jego twarzy, gdzie rondo kapelusza unosiło się nieco wyżej. Nie był stary, ale słońce wypisało swoją historię w jego skórze. Trzydzieści pięć, może. Jego dłonie spoczywały luzem na lejcach. Jedna ze szramą na kostkach, druga owinięta strzępem materiału. Żadnej obrączki. Czemu mnie pan wziął? Spytała, nie spodziewając się odpowiedzi. Nie spojrzał. Pięcioro dzieci. Nie ma matki. Nie mam czasu. Gardło się jej ścisnęło. Więc jestem guwernantką. Nie, odparł. Tylko kimś, kto nie jest okrutny. To wystarczy. Zmierzch zastał ich u celu. Rancho utuliło się do suchych żeber ziemi. Dom przechylał się lekko na zachód, jakby nasłuchiwał czegoś, co nigdzie nie nadchodziło. Za nim stała szopa, oszroniona szarością. Kury przebiegały przez podwórze, gdacząc, gdy wóz podjechał. Szedł, przywiązał lejce i ruszył na werandę, nie pytając, czy pójdzie za nim. Poszła. Deski skrzypiały pod jej ciężarem. Drzwi wejściowe wcale nie były drzwiami, to była gruba kołdra przybita do framugi, by powstrzymać wiatr. W środku pięć par oczu wpatrywało się w nią. Czterech chłopców, jedna dziewczynka. Wszyscy z rozszerzonymi źrenicami i zaróżowionymi policzkami zastygli w półmroku. Stracili matkę na gorączkę dwie zimy temu. Od tamtej pory cisza w tej chacie była głośniejsza niż każda burza. To Kate, rzekł Bo. Zostaje. Najmłodszy, Samson, może pięcioletni, podszedł prosto do niego i objął go za nogę. Bo pochylił się, podniósł go jedną ręką i otworzył drugą drzwi. Pokoje na górze, powiedział do Kate. Ps. Woda w wiadrze. Jeszcze ciepła. Weszła po schodach powoli, przesuwając dłonią po ścianie. Sypialnia była mała i prosta, miednica, wąskie łóżko, okno z widokiem na otwarte pole z liniami ogrodzenia i suchą trawą.
Odłożyła swój worek i usiadła na krawędzi łóżka. Nie płakała. Jeszcze nie, ale jej dłonie drżały na kolanach i tak pozostała, nasłuchując odgłosów obcych ludzi w domu, który nie był jeszcze jej. Poranek przyniósł zapach dymu, starej kawy i czegoś przypalonego na patelni. Chata budziła się wcześnie, kroki na skrzypiących deskach, łomot butów przy drzwiach, cicha gawęda przerywana kaszlem. Kate poruszała się ostrożnie. Nie wiedziała jeszcze, kto śpi czujnie, kto rozsypuje cukier, kto lubi jajka na twardo, a kto na miękko. Jeśli w ogóle były jajka. Dzieci były wokół niej ciche. Jude, najstarszy, obserwował ją ze skrzyżowanymi ramionami i spojrzeniem zbyt dojrzałym, jak na swój wiek. Lewi szeptał do Gideona, który zerkał na nią, jakby próbował rozwiązać zagadkę. Mira, jedyna dziewczynka, siedziała blisko ognia i tuliła się do strzępka materiału, którego nie chciała wypuścić. Samson, najmłodszy z piątki, krążył w pobliżu i w milczeniu naśladował jej każdy ruch. Próbowała gotować. Fasola zamieniła się w pastę, chleb nie chciał wyrosnąć. Przewróciła dzbanek z kawą, a blaszanka sparzyła jej dłoń. Później próbowała zaszyć podartą skarpetę i dwukrotnie ukłuła się w palec. Igła potoczyła się pod piec. Nie powiedziała nic, tylko zacisnęła wargi i zamiatała podłogę, aż ramiona zaczęły ją boleć. Tego popołudnia, przenosząc garnek z gulaszem z pieca, jej chwyt się omsknął. Żeliwo uderzyło o podłogę z hukiem, gulasz rozbryzgując się po deskach. Dźwięk spłoszył kury na zewnątrz. W środku dzieci zastygły. Kate stała nieruchomo, z sercem łomoczącym w piersi, czekając na krzyk, na ten ostry ton, który już wcześniej słyszała. Wtedy otworzyły się drzwi wejściowe. Bo wszedł. Spojrzał na bałagan, potem na nią. Bez słowa ukucnął, podniósł garnek, wytarł podłogę ręcznikiem. To tylko gulasz, powiedział. I tyle. Wyszedł z powrotem. Kate stała nieruchomo jeszcze przez minutę, szmatka wciąż w dłoni, gorąco wciąż podchodzące do gardła. Tyle, że tym razem nie był to wstyd. To było coś cichszego, coś, na co nie miała jeszcze nazwy. Tej nocy, po umyciu naczyń, gdy dzieci zniknęły w swoich pokojach, usiadła na werandzie z dłońmi na kolanach. Noce były chłodne, gwiazdy paliły się jasno nad linią dachu. Starała się nie płakać. Nie udało się. Później skradała się od pokoju do pokoju. Mira zrzuciła koc. Lewi mamrotał przez sen. Samson był skulony z ręką w buzi, tak jak to robią bardzo mali, wciąż wierząc, że ktoś przeniesie ich przez noc. Mira poruszyła się i zajęczała. Jej czoło było gorące. Za gorące. Kate wyślizgnęła się na korytarz. Bo był już tam. Gorączkuje, powiedziała.
Potrzebuję kory wierzby, mięty, jeśli masz. Nie zadawał pytań. Odwrócił się i w ciągu kilku minut miała wszystko. Gotowała wodę, ucierała zioła, moczyła płótno. Przyciskała wilgotne płótno do twarzy dziewczynki, otulając jej drobną postać i nucąc. Nie przestawała. Nie wtedy, gdy dziecko się trzęsło, nie wtedy, gdy gorączka szalała, nie nawet wtedy, gdy jej własne ciało opadało z wyczerpania. Nie spała całą noc. O świcie Mira otworzyła oczy i ochrypłym szeptem poprosiła o naleśniki, bo stał w drzwiach. Nie powiedział nic, ale napięcie w jego ramionach zelżało. Jego wzrok wbił się w Kate, jakby widział coś, czego się nie spodziewał. Coś silnego, coś świętego. Kate się nie uśmiechnęła. Była zbyt zmęczona, ale i nie spuściła wzroku pod jego spojrzeniem. Po prostu skinęła głową i odwróciła się z powrotem do dziewczynki, która już drzemała w jej ramionach. Następnego ranka, gdy Kate zeszła na dół, para unosiła się z czajnika już dogrzewanego na piecu. Obok niego stała blaszana kubek i kawałek papieru złożony na pół. Dwa słowa wyryte sztywnym, nierównym pismem. Dziękuję. Żadnego imienia. Żadnego podpisu. Nie było trzeba. Przytrzymała kartkę przez chwilę dłużej, niż zamierzała. Potem usiadła, objęła dłońmi kubek i sączyła powoli. Herbata była ostra, gorzka od sosny, ale rozgrzewała jej klatkę piersiową jak coś solidnego. Przez okno rozpościerała się preria, wiatr muskając dzikie trawy. Patrzyła na to w milczeniu. Coś w niej, coś zmęczonego, zaciśniętego i od dawna zamkniętego, zaczęło się przesuwać. Później tego dnia, płucząc garnki za chatą, podszedł do niej Samson. Wyciągnął ramiona. Klonek, powiedział jasno i pewnie. Odwróciła się, zaskoczona. Objął ją za nogi i uśmiechnął się szeroko, jakby właśnie nadał imię księżycowi. Nie poprawiła go. Pochyliła się i przytuliła go mocno. I po raz pierwszy od tygodni się uśmiechnęła. Nie dlatego, że ktoś się tego spodziewał, ale dlatego, że sama chciała. Gdy wiosna wsiąkała w kość ziemi, rytm chaty zaczął się zmieniać. Dłonie Kate odzyskały pewność. Chleb zaczął wyrastać, fasola pozostawała w całości. Zszywała worki po paszy na szaliki, po jednym dla każdego dziecka. Nosili je bez pytania, dlaczego. Uczyła literek przy świetle świecy, pomagała Gideonowi odrysować swoje imię na drewienku, śpiewała ciche piosenki nad popękanymi miskami z zupą, zaplatała włosy Mary w dwa czyste warkocze, wiążąc je niebieską wstążką z odzysku ze starej skrzyni. Dowiedziała się, czego każde dziecko się boi. Żudy nienawidził grzmotów. Lewi kłamał, gdy się zawstydził. Miriam milkła, gdy tęskniła za matką.
Nikt z nich nie pytał jej, kim była. Obserwowali, co robi. Słuchali, jak zostaje. Pierwszy raz padło to z ust jednego z nich, jak oddech. Lewi podał jej łyżkę i mruknął. Proszę, mamo. W pokoju na moment zapadła cisza. Nie poprawił się. Ona też nie. Następnego dnia Gideon to powiedział. Potem Mira, potem Samson, który już dawno zdecydował, że należy do niego. I tak to już zostało. Była mamą. Żadnej ceremonii. Żadnego ogłoszenia. Tylko powolne nadanie imienia temu, co już było. Tej nocy Bo siedział na werandzie z kawałkiem drewna na kolanach, rzeźbiąc przy świetle latarni. Kate przechodziła obok z naręczem prania. Myślałaś kiedyś o odejściu? Spytał, wciąż nie odrywając wzroku od dłoni. Zatrzymała się. Myślałam, odparła. Dawno temu. Skinął raz. Czemu nie odeszłaś? Kate spojrzała na ciemne pola, gdzie huśtawka, którą zawiesiła na dębie, kołysała się powoli na wietrze. Po raz pierwszy w życiu, powiedziała, nikt nie żąda ode mnie, bym była kimś, kim nie jestem. Miasto Dust Bend kucało na horyzoncie, wybielone suchym słońcem, usłane zaciągniętymi okiennicami i bystrymi spojrzeniami. Kate nie postawiła tam stopy od dnia, gdy ojciec sprzedał ją jak bydlę. Pewnego popołudnia, Bo zaprzągł wóz i zatrzymał się na stopniu. Potrzebuję soli i gwoździ, powiedział. Chodź, jeśli chcesz. Kate wsiadła bez pytania, dlaczego. Droga do miasteczka wiła się cicho i otwarcie, pył wznosząc się za mułami. Bo trzymał jedną rękę na lejcach, drugą opierając na udzie. Jego kapelusz pozostawał nisko, słów było mniej niż zwykle. W Dust Bend wszedł do sklepu, a Kate czekała na werandzie, ze skrzyżowanymi ramionami, oczami skanując ulicę. Wtedy to usłyszała. No, no, jeśli to nie jałowa zjawa, wróciła do miasteczka. Głos przeciął plac ostrym tonem. Kate odwróciła się. Stała tam jej była teściowa, niedaleko Esteranu z towarami suchymi, wachlując się złożoną gazetą. Obok niej, uczepiona mocno, stała młodsza żona, koronkowe rękawiczki, czerwone policzki i dłoń zbyt celowo spoczywająca na brzuchu, który jeszcze się nie zaokrąglił. To ona? Spytała dziewczyna na tyle głośno, by połowa rynku usłyszała. O, to ona, przeciągnęła starsza kobieta. Ładna, ale przeklęta. Nie mogła nam dać nawet skamlającego szczenięcia. Ja dam, powiedziała dziewczyna dumnie.
Wielkiego, zdrowego chłopca. Będzie nosił rodzinne nazwisko. Nie tak jak ona. Bezużyteczna jak popękane naczynie. Kate nie zareagowała. Stała nieruchomo, z zaciśniętymi szczękami, dłońmi zwijającymi się w kiści. Odwróciła się, by odejść. Wtedy cień padł obok niej, bo wyszedł ze sklepu z workiem soli w jednym ramieniu. Jego oczy mrugały powoli. Spojrzał na dwie kobiety tylko raz, potem zwrócił się do Kate. To ona ta, która usydzia Mirę, gdy bolą ją nogi, powiedział. Która nauczyła Samsona nie rzucać kamieniami. Która sprawia, że ten dom znów czuje się, jakby miał dach. Żadna z kobiet się nie odezwała. Nie musiały, bo skinął w stronę wozu. Gotowa. Kate skinęła w odpowiedź. Odeszli razem, zostawiając słowa za sobą jak pył. Tej nocy Kate nie mówiła o tym, co się stało. Ułożyła dzieci do snu, przykryła je kołdrami, przesunęła dłoń po włosach Gideona, gdy zasnął. Później wyszła na werandę sama, z szalem owiniętym wokół ramion. Bo poszedł za nią. Stał obok, patrząc, jak gwiazdy rozsypują się po niebie. Nie musiałeś nic mówić, powiedziała. Nie spuszczał wzroku z horyzontu. Nie powiedziałem tego dla nich. Powietrze było tej nocy gęste, nieruchome i bliskie, jakby ziemia wstrzymywała oddech. Latarnia w chacie migotała za zasłoną, a świat na zewnątrz leżał ciemny i suchy. Kate wyszła z wiadrem w dłoni. Niebo rozpościerało się czarne nad nią, gwiazdy przygaszone za cienką zasłoną upału. Nie zauważyła go od razu. Opierał się o słup ogrodzenia, w połowie pogrążony w cieniu, z przygarbionymi ramionami, kapeluszem odchylonym do tyłu. Butelka zwisała luźno z jego palców. Clay Vaughn trepie z sąsiedniego grzbietu. Znów pijany. No proszę, zawołał, głosem zamarzanym. Zobacz, co wiatr przyniósł. Kate zastygła. Myślała, że bo trzyma cię pod kluczem, co? Ciągnął Clay, odsuwając się od słupa. Widzę, że nie dość mocno. Jest późno, Clay, powiedziała. Idź do domu. Zataczał się bliżej, oddech gęsty od whisky. Pamiętam, gdy cię sprzedali, mamrotał. Myślałem, że skończysz gdzieś cicho. Nie myślałem, że Bo ma taki gust. Kate cofnęła się o krok. Nie podchodź bliżej. Uśmiechnął się i szedł dalej. No dalej, powiedział, głos stając się niższy.
Chciałem tylko popatrzeć. Po całej tej gadaniu chociaż uśmiech nam się należy. Potem wyciągnął rękę. Jego dłoń chwyciła jej nadgarstek. Brudna, szorstka, nieumyta. Zanim krzyknęła, zanim mogła się wyrwać, drzwi stodoły zatrzasnęły się za nimi. Kroki butów, szybkie, mocne. I wtedy Bo uderzył Claya prosto w szczękę. Jeden cios. Trapier runął na ziemię jak ścięte drzewo, jęcząc, gdy skulił się w sobie. Pył uniósł się wokół nich, Bo stał nad nim, z klatką piersiową falującą, pięścią wciąż zaciśniętą, krwią spływającą z kostek. Nie patrzył na Claya. Odwrócił się do Kate. W porządku. Skinęła głową, ale oddech miał płytki, a dłoń drżała. Przepraszam, wyszeptała. Nawet nie wiedziała, dlaczego. Bo podszedł. Rozwiązał czerwoną chustę ze swojej szyi i delikatnie wziął jej dłoń, tę, którą Clay chwycił. Owinął materiał wokół nadgarstka powoli i starannie. Nikt cię nie dotknie, powiedział, głosem niskim, stanowczym. Chyba że ja pozwolę. Potem spojrzał na swoją krwawiącą dłoń i potrząsnął głową. Głupi drań, mruknął. Nie do niej, nie do Claya. Może do świata. W środku Kate zagotowała wodę i czyściła jego kostki w milczeniu. Pokój pachniał mydłem, miedzią i dymem. Nie musiałeś tego robić, powiedziała. Bo nie drgnął. Położył na tobie rękę. Nie lubisz walki, a ja jeszcze mniej, gdy ktoś cię straszy. Przestała przyciskać szmatę do jego skóry z odrobiną większego nacisku. Płakałam, powiedziała, głos się załamał. Ale nie dlatego, że się bałam. Bo podniósł wzrok. Bo nikt nigdy za mną tak nie stanął. Nie odpowiedział, ale coś przemknęło w jego oczach. Coś ciepłego, nieobwarowanego. Jakby jej słowa osiadły w nim głęboko. Gdy skończyła, raz poruszył palcami, a ona zawiązała szmatę wokół nich schludnie. Nie chcę żyć w świecie, powiedział cicho, gdzie taki człowiek myśli, że może mówić do ciebie takie rzeczy. Albo gorzej. Kate uśmiechnęła się lekko. Nadgarstek wciąż bolał, ale jej serce już nie. Poranek był na tyle chłodny, że oddech stawał się widzialny. Kate wyrabiała ciasto na bułki w kuchni, gdy krzyk rozdarł ciszę. Wysoki, ostry. Jedno z dzieci. Upuściła miskę, mąka wznosząc się w powietrze jak śnieg, i pobiegła boso za drzwi.
Gideon leżał niedaleko stosu drewna, skulony, jego twarz wykrzywiona bólem. Noga była wykręcona pod nim, a stara siekiera leżała zaledwie kilka cali dalej, jej ostrze paskowane na czerwono. Kate uklękła obok niego, już przyciskając dłonie do jego uda. O Boże! Wyszeptała. Bo podbiegł. Jego twarz była blada, ale dłonie pewne. Podniósł chłopca bez słowa. Gotuj wodę. Bandaże. Teraz. Kate pobiegła. Jej serce waliło tak mocno, że nie słyszała własnych kroków. Napełniła garnek i chwyciła czystą muślinową szmatkę z kredensu. Gdy wróciła, Bo oczyścił kuchenny stół i położył na nim Gideona. Nogawka spodni była rozcięta, krew sączyła się z poszarpanej rany wzdłuż uda. Kate przycisnęła szmatę. Chłopiec krzyknął, zaciśnięte zęby, zaciśnięte pięści. Wiem, kochanie, powiedziała, jej głos pękający. Wiem, że boli. Tylko trzymaj się. Pracowała z drżącymi dłońmi, jej łzy kapiąc na szmatę, gdy owijała ranę mocno. Węzeł za węzłem, ucisk za uciskiem. Czerwień przesiąkała przez materiał, ale krwawienie zwalniało. Bo stał w pobliżu, w milczeniu, obserwując. Wtedy Gideon mrugnął, patrząc na nią, blady, ale przytomny. Nie płacz, mamo, wyszeptał. Przycisnęła wargi, wdychając to imię jak modlitwę. Mamo, powiedział ponownie. Robisz najlepsze bułki. Kate położyła dłoń na jego policzku i pochyliła głowę. Łzy w końcu przyszły bez wstydu. Później, gdy Gideon odpoczywał z nogą uniesioną, a reszta zebrała się blisko wokół kominka, dzieci poruszały się inaczej. Mira przyniosła jej koc. Samson przytulił się do jej boku. Lewi podał jej wyrzeźbionego drewnianego konia z złamaną nogą i powiedział: potrafisz naprawiać rzeczy. To znaczy, że zostajesz. Wtedy Jude, najcichszy z nich wszystkich, podniósł wzrok i spytał: więc zostajesz? Kate nie odpowiedziała słowami. Tylko skinęła głową. To wystarczyło. Już dawno nazywali ją mamą, ale teraz, po raz pierwszy, powiedziała i tak bez mówienia. Bo obserwował to wszystko rozwijać się z drugiej strony pokoju. Jego dłonie spoczywające na kolanach, oczy wbite nie w ogień, ale w nią. Tej nocy, gdy dom zapadł w ciszę, Bo wyszedł na werandę. Kate już tam siedziała, z ramionami skrzyżowanymi mocno, niebo pełne gwiazd, które nie mrugały. Stał obok niej przez długi czas, zanim przemówił. Nie jestem zbyt rozmowny. Wiesz o tym.
Mówisz wystarczająco, odparła. Gdy położyłem te pieniądze w Ashrin, myślałem, że może daję ci drogę ucieczki. Tylko tyle. Nigdy nie myślałem, że mam prawo cię zatrzymać. Odwróciła się do niego powoli. Myślałem, że odejdziesz, gdy już staniesz na nogach, kontynuował. I jeśli tego chcesz, nie powstrzymam cię. Nie będę cię wiązał z tym, co zaczęło się jako sprzedaż. Kate spojrzała na niego. Jego postawa napięta, głos stanowczy, ale zmęczony, jakby ktoś przygotowywał się na odpowiedź, która mogłaby wybić powietrze z płuc. Powiedziała, kiedyś myślałam, że miłość to bycie wybranym od pierwszego wejrzenia. Potem zawahała się, wiatr muskając delikatnie deski werandy. Ale nauczyłam się czegoś lepszego. Bycie wybranym ponownie, gdy ktoś zobaczył, kim naprawdę jesteś. Bo nie odpowiedział od razu. Podeszła bliżej, wzięła jego dłoń w swoje. Jeśli mnie nie odsyłasz, powiedziała łagodnie, to nie odchodzę. Lato spadło jak wyrok. Żadnego deszczu przez siedem tygodni. Niebo pozostawało blade i okrutne, koloru kości. Potok za stodołą skurczył się do błotnistej nitki, ledwo wystarczającej dla mułów. Ziemia pękała, wiatr stawał się ostry. Kukurydza zwijała się brązowo na łodydze, fasola więdła, kury przestały nieść jaja. Bo mówił coraz mniej każdego dnia. Pracował dłużej, wracał do domu z pyłem w oczach i niczym w dłoniach. Dzieci przestały prosić o więcej podczas kolacji. Kate słyszała, jak ich żołądki burczą przez ściany w nocy, a mimo to wstawała przed świtem. Napełniała każdą miskę i wiadro wodą z głębokiej studni. Owijała dłonie materiałem i wychodziła do umierającego ogrodu i kopała ziemię. Walczyła z nią suchą jak popiół, twardą jak kamień. Ale i tak ją przełamywała. Przewracała, robiła przestrzeń tam, gdzie jej nie było. Niektórzy z robotników z rancza oferowali pomoc. Odmawiała. To było jej. Każdego ranka podlewała. Każdego wieczoru sprawdzała liście. Gdy opadały, śpiewała stare kołysanki, których matka nigdy nie skończyła jej uczyć. Chata znów stała się cicha, aż do ranka, gdy Bo nie wrócił z pola. Znalazła go zwalonego niedaleko ogrodzenia, oddychającego ciężko, skórę spoconą gorączką. Machnął ręką. Tylko zmęczony. Ale czuła, jak gorączka przez niego pali. Tej nocy Bo leżał w łóżku, jego oddech świszczący. Kate wycierała jego czoło chłodnymi szmatkami i wlewała wodę łyżeczką między jego wargi. Majaczył we śnie, wiercił się pod kołdrami. Potem, gdzieś koło północy, odwrócił się do niej we śnie i wyszeptał. Nie zostawiaj mnie. Nie ty też. Kate pochyliła się bliżej, jej głos niski i stanowczy.
Nigdzie nie idę, powiedziała. Nie wtedy, gdy jestem potrzebna. Do rana gorączka opadła. Gdy Bo otworzył oczy, ona wciąż tam była. Włosy rozpuszczone, twarz blada, dłonie popękane i surowe od motyki. Wyglądasz jak piekło, zachrypiał. Uśmiechnęła.